Zeri, dawaj, kurwa. No i gitara, teraz muszę zobaczyć, jakie runy się na niej gra. <laughs>
First strike'a.
Ale wiesz, jaki mamy kombo? Ja ci będę pilar wstawiać, ty będziesz
No tak. <laughs> No i łatwo.
Logo buduj tego Hullbreakera, ja też. Ty będziesz topa, ja będę bota splitował.
Ty w sumie, no. I tylko towery napierdalamy. Ja też zrobię Hullbreakera, wszystko zróbmy, kurwa.
A tylko towery, no.
<laughs> I tak...
Zero damage challenge.
No tak, i bijemy tylko towery i chłopy nas biją, a my z Hullbreakerem niezniszczalni. Ja na midzie, ty na topie i na bocie jeszcze zróbcie. Po jed jednego.
Miodziana. Ale...
I, I dwóch idzie A F K wtedy, albo czyści las tylko.
<laughs> Miodziana. Przecież tak przepiękny jest ten nick. To się nazwa skina.
Ja mam Orbiana, Orbiana się nazywa.
No po polsku jest lepsze.
Or...
Orbina, Orbina.
Orbina, Orbina.
O, Fizzu First Strike'a poleciał.
Zaraz mnie
Aha.
O.
zrundownują pewnie. Aha, tam pierdalają w dziesięciu. Myślę, że logopeda tam stoi z łopatą.
Ja, że oni ghostują?
Dobra, bierzemy Barona w takim razie.
Ja splituję mapę.
No co ja mam robić? Bić się z nimi?
Splitujesz mapę, logę.
Dobra, no kurwiam się z nimi.
Dobra, ja napierdalam się, dawaj, dawaj.
No już wychodzą, wychodzą.
Idziemy, idziemy.
Mówię u ciebie z powrotem.
Przecież oni na sto procent tędy będą szli, tak jeb im przypierdolimy. Ej, idę tędy, tutaj, pyk, pyk. Le...
Ale im pilara rzucę.
Wiecie, że wypierdolimy się, jak będziemy tu?
No Leona pewnie zaraz flesznie.
I damy Kane'owi tyle formy, że nie będzie się dało nic zrobić?
A z Leona flesznie mi na mordę pewnie, bo widzi na drugim monitorze.
Nie no, git będzie, przecież go zabijemy.
Tak się nakurwiam.
Bezpacz tu, żeby Kane, no nie wiem, może Kane wyszedł.
Wiśnia rolki, widzowie. O kurwa, jak się kręcę.
Ja do końca pomagam, żeby duszę dostać.
Jak, dobra, nie, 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 nie wiem, jak ta postać działa, ale chyba zabiera shieldy, więc to Orianna O P.
Ty, mogę Exhausta wziąć w sumie.
Yorick is preparing to dig a grave. <laughs> Mój pasyw, no.
<laughs> Kop, kop.
Mój pasyw, mój pasyw.
Nie wiem, coś śmieszniejsze, że legit wygrywamy to? Masz drugi?
Jak wy tam wygrywacie jeszcze?
Od... Jak mam ci to powiedzieć?
<laughs> Ja pierdolę.
Nie byli gotowi na Singeda.
No tak.
No jak coś, to legit, przez to, że nie byli gotowi na singela, to kurwa im to działa.
Mark ready. No w sumie da. O nie, co ja zlewelowałem, widzowie, jestem takim głupkiem głupim. W...
E?
Q zlewelowałem. <laughs>
A to nie ma tragedii, jakby się zlevelował, byłaby tragedia.
To nie maksuje się tego drugiego?
No tak, ale chodzi o to, że Q nie jest aż takie tragiczne.
No, możliwe.
Sobie będziesz po prostu lepiej C S-ki dobijać.
A, może pamiętasz, że W się maksuje. A co się drugie maksuje? E się drugie maksuje. <laughs> To nieźle.
No tak.
Leona jest na midzie. Spark ready.
Czemu nie to?
Tańczy.
A, czekam na ciebie.
A, bo wizja jest. Nie, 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 bo jest ten plan, nie? Będą widzieć. W sumie to i tak by widzieli, nieważne.
No wiem.
Spark ready. Fajna ta seria jest, kurwa, nie wiem. It's tak fun to play. Actually.
O, jest, jest.
Tylko to W robi. Jedynie coś. Na topa idzie Leona, na topa idzie Leona.
Bo byś...
Ui, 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 ui.
Pamiętaj, że jak napierdalasz autosy, to żeby klikać.
Nie.
Nie, logo.
O, Leona jak się walił, ale nie wiem. Nie bije dużo ten Yorick.
Bo graspika nie masz.
Loa ma Oriana, rozkurwiam. Boom!
Nie kłamał.
Aha, tu bije wardy też, aha, no okej.
No tak. Czaisz, że możesz nawet ubić Warda nie widząc go?
Co? The fuck is this shit? Ja tam schodzę, zaraz będę, ale... Uwaga. Poływacze. Możemy się walić tutaj. Ja idę już. O, nice.
To gówno jebane.
Oj.
<laughs> To skacze, chłop.
Gdzie ty w Singelie?
No.
Bezerki jest ta.
Podejdziesz trąbę?
Ja, nie
No.
W towerach.
zabijemy ich chyba. <laughs> Ja pierdolę, nie mogę.
To farmę schodź. To nie ma... Ja nie...
Ja mam tak huge, kurwa, itemy ogólnie. No nie wiem, pana moje itemasy już jest dziesiąta minuta, ja mam prawie echo. Ty no legit, ta zeri jest tak przyjemna do gry, nawet nie wiedziałem, że nam idzie taka fajna. O, Logo tam się fajnie bawi w ogóle z tymi chłopami. Uhuhu! Bro!
Ej.
O kurwa. A!
O.
<laughs> Siema.
O. Nie no, ziomal.
<laughs> O kurwa. Nie, nie tu! Jakie gówno. Zabijesz go, nie? <laughs> No nie mogę, Galax, co to jest? <laughs> Ja, widzowie, ja gram pierwszy raz w tym Herosem w życiu, naprawdę. Nie, nie wiem, czy grałem nim wcześniej. Chyba w sumie może, może jedną grę grałem. Ale <laughs> jest tak fun to play. Naprawdę, chyba zacznę na Westie tym grać. To jest tak proste, prosty heros do gry. Tak banalna i tak broken do tego jeszcze. I powtrądła filarze, boom! <laughs>
<laughs>
Boom!
<laughs> Zostaw tę dziewicę. No za gnój.
<laughs>
Fomok się tam bawi na tym bocie już.
Fajna gierka, każdy ma wywalone, oni tam tryhardują, <laughs> kurwa. No nie, spierdala promacja.
<laughs> Przez pillar pewnie przeszedł.
A!
No, oni tutaj mogą być.
O kurde.
O, sami trochę tu jesteście.
No, zabiłem tam jednego, ale... <laughs> Nie miałem cooldownu już. O! Dawaj tego Kane'a! Kurde. Za dużo, pięciu tu jest, jak coś puszujcie. <laughs> Co za goście.
Ja nie wiem, jak oni przegrali tego bota na was.
My
No.
Nie, oni drugi level.
spierdalamy jak coś.
Na level dwa.
O kurwa, ale dostałem na pizdę.
No muki mam pojebane, nie?
Hello.
O.
O.
A! Kurde.
Więcej skuwa z wyleczem niż teoria zerki.
E, pomocy!
No bo, bo na bocie wyszło tak, że oni wbili level,
E.
Pomocy!
level szybciej jednego creepa i...
Kurwa, z flipper.
O, <laughs> pomógł.
Uwaga na tego Olafa, on nakurwia. Aha. Strollowałem chyba.
No
Dawaj logo, na kurwie.
ale ten
Twoja dziewica teraz ma szansę zostać kobietą.
<laughs> logo tam enjoying.
<laughs> Enjoy, logo enjoyer. No topa, muszę się tej erki nauczyć używać.
Ale dymes.
Daj duszę. Dzięki. Może zabić.
Hello guys.
A, wypierdajmy stopa, bo
O kurwa, ty, bo tutaj mnie... <laughs> Dojechał mnie ten Olaf. To ja myślałem, że on nie będzie tak dużo bić, a to a w sumie Tristana mi też wyjebała.
O.
No w mele trochę bije, co?
No trochę bije, no.
Tu, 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 tu.
Idę, idę.
My bad.
No wszedł w nich chyba.
A, pomoc! Nie żyję. Coś tu chyba przekręciliśmy. Fajta.
No.
Nie no. Chyba nie.
Nie mogę ten odejść.
Okej. Gdyby nie to, że pomógł.
No nie, kurwa! Nie mogę, nie miałem E jeszcze, chciałem przed ter przez teren przeskoczyć, ale my bad. Muszę się nauczyć tym grać. First gra, widzowie. Spokojnie. Jeszcze się nauczę. Żeby to koksem. Fajnie, Orianna ma creepy. <laughs> osiemdziesiąt kurwa farmy w dwudziestej minucie. Ja mam wrażenie, że nie farmię w ogóle. Logo enjoying kurwa the game jak Trundle w tamtej gierce.
Ja nie... <laughs> Ja nie farmię w ogóle, Fizzu.
<laughs> Jep.
Ja legitnie nie farmię.
Oj, rundownują cię logo. No, fajne masz creepki. O nie.
Ja legitnie klikam.
Jakim cudem mi bije z tysiąc z basiców, kurwa, z kolektorem i z nim shieldballem? Nie rozumiem tego Olafem.
Właśnie nie wiem. No, chyba.
Kolektor shieldball i kurwa.
Weź, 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 weź.
Dajcie mi wypołkować ich może.
Nie tutaj.
Ja idę, idę. Nie no, czekajcie.
O kurwa, wyjebało mnie. Szybko, ale...
No tak.
Dobra, teraz. Enjoying.
Nie wiem gdzie Wicki.
Wicki nie masz?
A droga jest... A nie. Hej, Kayn żyje, Kayn żyje, wyciągnij, wyciągnij.
Wyciągnij. Wicki nie ma logo.
Jeszcze da się.
No wyciągaj to kurwa na środek tu.
No, dobra.
No, jak nie wyjdzie ze ściany, to ukradnę.
No, ale fajny Drake.
<laughs>
Dobra, na pewno wygrasz.
To jest.
Widzisz?
O.
Bo chłop nie żyje.
No i łatwo.
Chował się!
O, ale bombę dostał!
Żeby coś, ja chyba przesmajtowałem.
Bum bum!
To?
Ale że Drake się zresetował?
Ty, użyj Heralda i tam tu idziemy? Mimo?
No.
Fizzu? Fizzu, Fizzu?
Warda biłem.
No to nie no, to fajnie.
Możemy jeszcze...
Jarałem się, że a, mogę bez autosa bić go. Whee!
W sumie ty, no to, to trochę głupie, bo przecież chłopy wiedzą, co robimy. Teraz znam sprawę, wasze
Co nie
No tak, no bo
życie.
widzą na wardzie nas.
bo Fizza na ekranie to jest.
Nie no, nie ma na ekranie.
Ale nie mogę podejść, to jest najlepsze, bo mam tego chłopa na bocie. Ty, ale wizję nie postawili, trochę odjebałem se.
Ej, bo mały problem jest.
pięć tysięcy. pięć tysięcy jest fajnie. Ty, ale pójdź tym singelem.
Spoko.
E! Coś mnie bije, kurwa.
No, mnie jest Kayn, to jest okej.
Ja mam jeden H P, muszę cofnąć jak coś.
A.
To niezły
Kalat?
A.
baron.
Nie no, tylko... No, dawajcie.
Ja mogę tepnąć.
Przecież Kane'a nie ma.
Aha. Nie wierzę w was.
Co się dzieje?
Dobra, S.
Orianna nic nie bije.
Ale ci dziewice bije.
No, no. Idę logo.
Ja pierdolę.
Brrr, brrr.
Dobra. Kończmy to, bo już umówiony jestem.
Aha, randka.
A?
Aha, rabka.
To nieźle.
Tak jak logopeda wczoraj, no co?
O kurwa.
No ale ja sobie jaja robię.
No zajebisty jest ten chłop, no fe faker, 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 par, par, party maker, kurwa. Wchodzi i nie żyje, kurwa. Ja idę, tepuję już tam pyk pyk zaraz. Pana to. Wariacie.
Teraz na bota?
<clears throat> Ja uciekam.
Może inhib najpierw.
O!
To kurwa, że nie dostała tym? Dawaj, bum, bum.
A!
Strzelaj. Strzelaj.
To bot, nie? Wiem.
Jaki tower możemy wziąć?
No nie, kurwa! A, dziwko!
Parks ready.
A!
O, wyfleszowałeś z bajerki, tam się...
Nie! Nie! <laughs> No kurwa, bałem się Oriany szmaty.
Ona nic nie bije jak coś.
No to...
Ja nie mam many jak coś.
A, dobra, to na bota.
Dobra, wduptam się.
A, widzowie, Paniko Gaming.
Blue?
No nie ma tego, to łatwo masz. O i logo tam pięciu tankuje, o. I przyszedł Galax i mu odebrał resisty niestety.
Aha.
Szkoda, Galax.
Ja myślałem, że to Singed jest T B H.
Ja idę.
To żeś pomógł. <laughs> Filaruj kutasa.
U, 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 u.
O kurwa, kolektuje cię
O!
<laughs> Kolektował.
chłop. No i autosa nie dał Galax.
Skolektował jak miodek Galax, kurwa.
Zadałbym sześćset. No.
O kurwa. No i zajebiście. Ale się bawi dobrze chłop. No enjoyer, kurwa.
Oj, oj, oj.
Zabijcie go, proszę, zabijcie go.
O, slowa ma podobno kapa.
Ale dasz?
O, mm.
Dasz czy nie dasz?
Nie.
A, czemu nie bierzesz tego? Duszę za darmo.
Dziewica.
No, możemy po prostu skończyć, no.
No tak, ale...
No ta, ja już też idę.
Ej, to ja ci pilar postawię, a ty ich połkuj, ok?
No ta, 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 dawaj filara. No i nie udało się.
Da, farmimy damage teraz.
O kurwa, ale bomba.
Ohoho.
<laughs>
Ty, Orianna zerkowała teammateów, czy mi się wydaje?
Od siebie zerkowała, no.
O kurwa, już tam chciałem pentę zrobić, skakałem. No dobra. Ty, bo... O, ale ugryzłeś mu w dupsko go.
<laughs> Hop.
<laughs> Am. <laughs> Jak wchodzą do
Dobra.
Nie, autosyk leciał!
ryja. Chłopy tam po...
<laughs>
pobanowały kartusów wszystko. <laughs>
Ale kurwy jebane.
Do buzi wchodziło.
No tak. Chciałem se bekę cisnąć, ale tak chłopy się spięły, że nie dało się. No i...
Ale przynajmniej pi- pik odkryty na mida, na solo.
No ale fajna zeri jest, tylko musiała się, muszę się nauczyć grać nią bardziej, bo to... Na Kane'a na pewno się nie da grać, <laughs> kurwa, chłop wchodzi i cię zabija po prostu.